car Goku ogarnia szał. Zły sajadzin w natarciu. Czy jesteś najlepszy? Cieszę się, że cię tu sprowadziłem. Ej, Vegeta. Gdzie są ci silni goście, o których mówił Fu? Nie błaznuj, tylko pomagaj w szukaniu kitranksa. E, Kakarotto. Jego kij jest ogromne. Maj, to zbyt niebezpieczne. Schowaj się gdzieś. Tak. To Saiyajin? Nigdy wcześniej nie czułem takiej złej ki. Co się stało? Kakarotto! Trunks? Mai, dlaczego tu jesteś? Trunks, poradzisz sobie z Kakarottem. Ja pokonam tamtego. Jasne. Ty, Kuler, zalecam większą ostrożność. Fu, przed wami zły Saiyajin Kanba. Dotknij go, a opanujecie jego złaki. Kanba, zły Saiyajin. Ojcze, kuler jest po naszej stronie. Po prostu mamy wspólny cel. Przyniosłam twoje rzeczy. Fu! Powiedziałeś, że Frieza przyścignął mnie, stając się Złotym frizą, prawda? Ale jeśli mój młodszy brat może coś takiego zrobić, to ja też. Pójdź na moją formę. Myślę, że nazwę to złotym kulerem. To jak? Zaczynamy. Goku. Goku, wróciłeś już do siebie? Ta Tranks, wszystko w porządku? Pewnie, wybacz, że cię zmartwiłem. Podobacie mi się. Teraz. Walczcie ze mną. Kim jest ten gość? To Kanba, zły Saiyaki. Co? No tak. Goku, Wegeta. Hotara? Czcigodny Kajoshi dał mi je. Odciągnę jego uwagę. Kiedy będzie rozproszony, zróbcie co trzeba. No i Orzesz ty, Kakarotto, zróbmy to. Kanda, możemy walczyć. Pokażemy ci naszą prawdziwą moc. Następnym razem rozbłysk potęgi. Vegito Blue Kaioken uderza. Nie przegapcie.